Cześć, to Lady Makeup. Mam dla Was mega szybkie rozdanie. Myślę, że wiele z Was będzie uszczęśliwionych, ponieważ specjalnie dla Was mam 9 pędzli marki Hakuro. Hakuro przedstawiać nie muszę. Pani Dominice dziękuję oczywiście za przesłane tutaj pędzelki. Pierwsze 3 pędzle do makijażu oczu H78. 3 pędzle H50S, idealne do rozprowadzania fluidu, a także podkładu mineralnego. I na końcu 3 największe pędzle to są H100, czyli pędzle kabuki, idealne właśnie do pudrowania, do konturowania, jak wolicie. Czyli specjalnie dla Was 9 pędzli. Pędzle zostaną rozdane pojedynczo, czyli aż 9 z Was, słuchajcie, może być uszczęśliwionych. Więc zapraszam Was serdecznie do udziału w tym rozdaniu. Jakie jest Wasze zadanie? Nad zadaniem, słuchajcie, myślały aż 3 osoby i wymyśliliśmy, że nie ma co tutaj Was za bardzo męczyć. Po prostu wystarczy, że napiszecie komentarz, a w komentarzu koniecznie, żebyście umieścili kawał. Możecie go wymyślić sami, czy też gdzieś skądś wyczytać i będziecie chcieli się z nami podzielić, także zapraszam Was serdecznie do komentowania kawałami. Komentarze możecie zostawić zarówno na blogu, na Facebooku, jak i na YouTubie, oczywiście pod tym filmikiem. To zapraszam Was serdecznie jeszcze raz do komentowania, do kawałowania, <laughs> że się tak wyrażę. I co najważniejsze w tym rozdaniu, no przede wszystkim czas trwania. Rozdanie trwa od piątku, czyli od momentu opublikowania tego filmiku, do poniedziałku, czyli słuchajcie, dzisiaj mamy 20, 21, do poniedziałek bodajże 23 stycznia 2012 roku, dobrze mówię? Tak, <laughs> rok, dobrze, tak. Czyli słuchajcie, do poniedziałku, do godziny 24 macie czas, zostawiajcie komentarze, koniecznie w komentarzu kawał. Pozostałe szczegóły rozdania, przede wszystkim warunki, między innymi to, że musicie mieć 18 lat, czyli tak zwane reguły rozdania znajdziecie pod filmikiem. Jeszcze raz zachęcam do pisania komentarzy i do zobaczenia już wkrótce.